Dzień dobry Mielec, hej Mielec. Promotorka zdrowego i aktywnego trybu życia, farmaceutka z Mielca Marta Janocha jest dzisiaj gościem studia hej.mielec.pl. A to świetna okazja, by poznać bliżej pracę farmaceuty, dowiedzieć się na przykład, czym jest medyczna marihuana, poznać kulisy niebezpiecznej zabawy dla dzieci na TikToku i usłyszeć o roweroterapii. Dzień dobry, cześć Marta.
Dzień dobry, witam wszystkich, cześć Przemku.
Naszą rozmowę zacznijmy od podstaw. Kim jest farmaceuta? Czym różni się od lekarza, a na czym polegają te detale różniące farmaceutę od technika farmaceutycznego?
Farmaceuta jest to zawód medyczny. Zawód medyczny to znaczy jest to osoba, która ukończy 5,5-letnie studia medyczne na Akademii czy też już Uniwersytetu Medycznego i po zakończeniu tych 5 lat, 5,5 roku studiów zostaje farmaceutą. Farmaceuta może pracować w aptece, aptece ogólnodostępnej, czyli takiej dostępnej dla każdego, czy też aptece szpitalnej i wtedy nazywany jest aptekarzem. Farmaceuci mogą pracować też w firmach farmaceutycznych, czy też innych ośrodkach badawczych. Jeżeli chodzi o lekarza, no jest to całkiem inny zawód medyczny z innymi uprawnieniami. W połączeniu lekarz, farmaceuta czy też pielęgniarka powinni oni razem tworzyć taki zespół, który będzie dbał o dobro pacjenta. Natomiast jeżeli chodzi o technika farmaceutycznego, jest to zawód także medyczny, którym z technikiem farmaceutycznym można zostać po ukończeniu dwuletniej szkoły pomaturalnej i po zakończeniu jeszcze stażu, który też powinien się odbyć w aptece.
Farmaceuta, aptekarz kojarzy nam się zazwyczaj z apteką, z wydawaniem, sprzedażą leków. Tymczasem apteki teraz przechodzą pewną ewolucję czy rewolucję i zaczynają oferować opiekę farmaceutyczną. O co tu chodzi?
Tak, w zakres usług, jakie mogą być świadczone w aptekach, wchodzą nie tylko procesy wydawania leków, realizacji recept, ale takie, że inne szeroko pojęte usługi farmaceutyczne. Do nich między innymi wchodzą szczepienia, które są już prowadzone od pandemii, czyli szczepienia przeciw SARS-CoV-2. W tamtym roku weszły szczepienia przeciw grypie. W tym roku weszły jeszcze szczepienia przeciw pneumokokom. Do usług farmaceutycznych wchodzą także takie najprostsze badania diagnostyczne, jak pomiar stężenia glukozy, badania ciśnienia krwi, saturację. Opieka farmaceutyczna jest to szeroko pojęta usługa, która ma być świadczona pacjentom. Ma być po prostu taką... Apteka jest takim pierwszym punktem służby zdrowia, z którą spotykają się pacjenci. Do apteki najłatwiej się dostać. W aptece pracuje personel fachowy, więc ten personel fachowy może już na wstępie pomóc rozpoznać, skierować pacjenta do odpowiedniego lekarza. Opieka farmaceutyczna będzie wzorem innych krajów Europy czy też świata się rozwijać. To będą nie tylko szczepienia i podstawowe badania diagnostyczne, to będą też przeglądy apteczek, to będą takie usługi, które ułatwią współpracę pomiędzy lekarzem, pielęgniarką, farmaceutą, które po prostu poprawią kondycję naszej służby zdrowia.
Jeśli mowa o aptekach, no, o tym rozmawiamy. Ostatnio w kraju głośno o tak zwanej tabletce dzień po i jej dostępności właśnie w aptekach. Czy możesz nam powiedzieć, na czym generalnie polega działanie tabletki dzień po, jak dzisiaj jest dostępna i jak może wyglądać jej dostępność po zmianach w prawie, które proponuje nam obecny rząd?
Jeżeli chodzi o tabletkę tak zwaną dzień po, to jest to tabletka fachowo nazywana tabletka antykoncepcji awaryjnej. Tutaj na wstępie zaznaczę, że to nie jest antykoncepcja do ciągłego stosowania, to jest antykoncepcja w sytuacji awaryjnej, gdy taka metoda antykoncepcyjna, która jest stale używana, w pewien sposób nas zawiedzie, wtedy można zastosować taką tabletkę zawierającą substancję chemiczną, której mechanizm polega na tym, że zahamuje lub opóźni owulację. Nie spowoduje ona poronienia i w przypadku, gdyby doszło do zapłodnienia, nie spowoduje przerwania tej ciąży. Bardzo ważne jest także przy zakupie takiej tabletki, żeby zażycie takiej tabletki nastąpiło nie później niż 120 godzin po nieodpowiednio zabezpieczonym stosunku seksualnym, więc najlepiej to jest 24, maksymalnie 48 godzin po, ponieważ po tym czasie działanie tej tabletki będzie nieskuteczne. Jeżeli chodzi o jej dostępność w aptekach, to do 2017 roku ona była przez pewien okres dostępna bez recepty.
Tak jak to dzisiaj wygląda?
Teraz po 2017 zmieniły się przepisy, była potrzebna recepta od lekarza.
Zmiany, jakie teraz są proponowane, są to zmiany, żeby była ona znowu dostępna bez recepty, łącznie z tym, żeby była dostępna bez recepty dla osób, kobiet powyżej 15 roku życia. Ja osobiście uważam, że w dyspozycję wydawania takiego leku powinien być bardziej wdrożony personel fachowy apteki, tak aby zminimalizować ryzyko działań niepożądanych, żeby kontrolować proces wydawania takiego leku, który ma być po prostu wydawany w sytuacjach awaryjnych. Farmaceuci także powinni brać udział w profilaktyce, ale także w edukacji seksualnej młodzieży.
Kolejnym takim medialnym, nośnym tematem, jeśli chodzi o leki, o medykamenty, jest medyczna marihuana. I tu pewnie te pytania powtórzę. Jak działa, jakie ma właściwości, kto taki lek w postaci marihuany może otrzymać? Jak to jest z jego dostępnością? Czy każdy, kto przyjdzie do apteki, powie, że potrzebuje, otrzyma, czy musi mieć specjalną receptę? Czy każda apteka może sprzedawać, posiadać w asortymencie medyczną marihuanę?
Tak. Medyczna marihuana zarejestrowana jest u nas w Polsce jako surowiec farmaceutyczny i jest to substancja odurzająca. Wobec tego ona może być wydana z apteki tylko na podstawie specjalnej recepty, która jest zarezerwowana do leków narkotycznych. W Polsce pierwsza medyczna marihuana została zarejestrowana w 2017 roku, więc już to jest prawie 7 lat, jak jest na naszym rynku. Zaznaczę, że ten surowiec, przepisywanie takiego surowca farmaceutycznego jest zadaniem lekarza. To lekarz podejmuje decyzję o tym, czy zastosować w kuracji medyczną marihuanę. Jeżeli chodzi o to, w jakim momencie lekarz podejmuje decyzję o tym, to jest to leczenie alternatywne. Kiedy inne metody, takie bardziej popularne, są nieskuteczne, może, opierając się na własnej wiedzy, zastosować takie leczenie. Medyczna marihuana zawiera substancję, która ma wiele działań dobroczynnych dla organizmu. Przy silnych bólach nowotworowych, bólach neuropatycznych, przy padaczce, przynosi ulgę pacjentom. Obecnie w Polsce dostępny jest ten surowiec w różnych stężeniach tej substancji aktywnej, czyli THC. Lekarz może zaproponować pacjentowi stosowanie tych najniższych i stopniowo podejmować decyzję o zwiększeniu dawek. Jeżeli chodzi o stosowanie tej medycznej marihuany, ją się stosuje Taką metodą waporyzacji. Używa się takiego urządzenia, które się nazywa waporyzator. W przeciwieństwie do spalania, waporyzacja polega na podgrzewaniu tego suszu do takiej temperatury, że substancja aktywna może być inhalowana. Dostaje się ona do płuc, tak mówiąc prostym językiem, i substancja aktywna może działać w naszym krwiobiegu i możemy dzięki temu uzyskiwać dobroczynne skutki. W aptece oczywiście jest ona przechowywana w sejfie, podlega szczególnej kontroli, może być wydawana wyłącznie przez magistra farmacji.
I to jest tak, że one są, i to jest tak, że medyczna marihuana jest powszechnie dostępna w aptekach, czy jednak jeszcze jest to nowość i nie wszystkie apteki się zdecydowały?
Osobiście powiem, że jest to dosyć temat w niektórych obszarach kontrowersyjnych. Z dostępnością jest różnie, ponieważ na rynku pojawiają się pewne odmiany, które szybko znikają, więc nie wszystkim niestety aptekom udaje się to zamówić, ponieważ szybko zostają przez hurtownie wyprzedane. Jednakże z mojej wiedzy jej dostępność jest zdecydowanie lepsza niż na początku.
Paracetamol to jest taki lek, który pewnie wszyscy albo niemal wszyscy znamy i nie budzi większych kontrowersji, nie budzi zdecydowanie medialnego szumu, natomiast zaczyna brzmieć groźnie w kontekście takiego challenge'u, wyzwania, które mamy na TikToku. Ten challenge ma polegać na tym, że dzieci, nasi nieletni, najmłodsi, zaczynają łykać paracetamol do oporu. Czym to grozi? I teraz, czy taki nieletni klient może przyjść do apteki, nieletni pacjent może przyjść do apteki i dostać paracetamol, czy w ogóle leki bez większych ograniczeń?
Powiem tak, jeżeli chodzi o dzieci, to ja jako matka takich maluchów, które dopiero wkraczają w świat edukacji, trochę się przeraziłam, ponieważ paracetamol jest to substancja lecznicza o bardzo dużych negatywnych skutkach w przypadku przedawkowania jej. Zażycie zbyt dużej dawki paracetamolu, przedawkowanie może skończyć się uszkodzeniem wątroby, nawet śmiertelnym uszkodzeniem wątroby, śpiączką. Wobec tego nie jest to cukierek, który można sobie stosować i nagrywać filmiki na TikToku, żeby się chwalić. Z mojej wiedzy, pozyskanej z różnych źródeł, wiem, że ten proceder ma już kilka lat. Polega on na tym, że młodzież, ale także i dzieci, bo to są też uczniowie czwartych, piątych lat, czwartej i piątej klasy, wysyłają sobie takie zadania na zasadzie połknij zwiększoną dawkę paracetamolu niż ta, która jest zalecana na pudełku czy na ulotce i obserwuj swoje reakcje. Te reakcje przy okazji nagrywaj i i udostępniaj. Niestety były przypadki śmiertelne takiej zabawy, więc ja jako mama, ale też jako farmaceuta pragnę nagłośnić ten temat, tak aby wszyscy rodzice byli świadomi i obserwowali zachowanie swoich uczniów, swoich dzieci, a także nauczyciele, żeby obserwowali zachowanie swoich uczniów. To, co jeszcze mogę dodać, to leki kupowane w aptece. Lek, który kupujemy w aptece, zawsze jest wydawany przez fachowy personel. Jeżeli do apteki przyjdzie osoba małoletnia, czyli około 13-14 lat, każde wydanie takiego leku, czy to paracetamolu, czy innego, będzie poprzedzone rozmową. Dla kogo, po co, co się dzieje. I prawdopodobieństwo, że ktoś kupi zbyt dużą ilość takiego preparatu, całkowicie maleje. Co do zasady, ja uważam, że leki powinny być kupowane przez dorosłych. Wobec tego nie wysyłajmy swoich dzieci do apteki po leki, bo to może skutkować później takimi sytuacjami. Wiadomo, są sytuacje wyjątkowe, gdy dziecko potrzebuje zakupić lek, ale pamiętajmy, że farmaceuta może odmówić wydania leku. Inaczej ta sytuacja ma miejsce w sklepach czy też, nie wiem, na stacjach benzynowych, gdzie leki są niestety szeroko dostępne i tam mogą być zakupione przez nieletnich bez jakiejkolwiek kontroli.
Ja bym powiedział, że to jest trochę tak, żebyśmy jednak unikali leków, suplementów i starali się żyć zdrowo, bez tych wszystkich wspomagaczy, tak?
Ależ oczywiście lek to jest niezbędny do życia w sytuacjach, gdy jesteśmy chorzy, ale gdy chcemy zapobiegać, no to zapobiegajmy innymi metodami niż leki.
I w swoich mediach społecznościowych promujesz, dlatego o tym mówię, w swoich mediach społecznościowych promujesz jazdę rowerem, szczególnie mieleckie lasy i ścieżki tutejsze MTB. Natomiast na popularności zyskuje pojęcie roweroterapii jako metodzie na lepsze zdrowie i samopoczucie. Czy o tym możesz nam coś opowiedzieć?
No tak, rower, roweroterapia. Rower to jest najlepsza metoda profilaktyczna. Jeżeli o tym, co wspominałeś, zacznijmy aktywnie funkcjonować, jeździjmy na rowerze. Jazda na rowerze pomaga zmniejszyć cholesterol, poprawia nasze zdrowie fizyczne i psychiczne. Więc roweroterapia jest to taka akcja, która została zapoczątkowana przez Decathlon w porozumieniu z pewnym portalem plus Tour de Pologne. Polega ona na tym, żeby wprowadzić rower do swojego codziennego życia, na zakupy, do przedszkola, do pracy, nawet parę minut dziennie wsiadajmy na rower i wykorzystujmy go i dzięki czemu będziemy zdrowsi.
Będzie nam się lepiej myślało, będzie nam się lepiej spało, będziemy zdrowsi, więc każdy, kto ma rower, niech od dzisiaj na niego wsiada. Wiosna za pasem to jest najlepsza metoda, aby być zdrowym i szczęśliwym.
A możesz polecić jakąś konkretną ścieżkę, trasę?
Oprócz tej ścieżki do sklepu i do przedszkola, czy też szkoły, polecam nasze mieleckie ścieżki MTB Trials, które są tak mocno rozbudowane, że każdy wielbiciel jazdy na dwóch kółkach znajdzie coś dla siebie.
Ja dziękuję za tą krótką, szybką i ważną wizytę, bo kilka ciekawych wątków poruszyliśmy tutaj dzisiaj. Ja muszę też, drodzy Państwo, podkreślić, że nie możemy bać się farmaceutów. Jeśli mamy jakieś wątpliwości, zawsze trzeba przyjść do naszego farmaceuty, do naszej ulubionej apteki i po prostu spytać o poradę, czy tak?
Ależ oczywiście my jako zawód zaufania publicznego świadczymy usługi i w każdej chwili służymy pomocą. Zapraszamy do aptek.
Dziękuję za wizytę.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, również dziękujemy za wysłuchanie, za uwagę. Do zobaczenia, myślę, już niedługo.